Colors of the sky.
Witam Was w kolejnym filmiku. I dzisiaj będzie to tester ze skorupką, czyli Zuzia będzie testowała. Tutaj mam w pudełeczku suszone pomidory. Te, które widzieliście w tym filmiku z haulem zakupowym dla Zuzi. Tak to wygląda. I te pomidory są dość miękkie. Ja teraz Zuzi dam spróbować. Oczywiście pamiętajcie, że żółwie bardzo rzadko mogą jeść takie rzeczy raz na bardzo długi czas, ponieważ ich taką podstawową dietą są rośliny łąkowe. Tutaj mam jeszcze jej miseczkę, tylko nie wiem, czy właśnie będę jej do miseczki dodawać, czy po prostu tak z ręki. Tutaj już Zuzię położyłam. No i zobaczymy, czy sobie zje tego pomidorka. Więc tak jak widać, Zuzi to smakuje. Tak więc te pomidorki jej bardzo smakują. I teraz może Zuzi dam coś innego do przetestowania. Teraz Zuzia przetestuję taką babkę lancetowatą z Zuzala. Tak wyglądają liście tej babki. I ta babka lancetowata też jej smakuje.
Jeszcze tu idę listek. Jeżeli Wam się podobał tester z Zuzią właśnie tych suszonych pomidorów i babki lancetowatej, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.